Dzisiaj Wam pokażę, jak sprawdzić swój motocykl, czy jest prosty. O, niewielkimi kosztami. Dwa takie profile. Około 2 metrów, 2,20. Przewiercamy sobie śrubą, obojętnie w sumie jaką. Profile są chyba 30 na 30 albo 40 na 40, już nie pamiętam. To są aluminiowe profile. Tutaj zrobiliśmy sobie tulejkę, zespawaliśmy z nakrętką. Przewierciłem to i w tym momencie ta śruba przy przekręceniu tego zaworka metalowego blokuje nam się na gwincie tej śruby. Jest dobrze dopasowane do tylnego koła. Widzicie, z tej strony wygląda tak. Idziemy dalej i sprawdzamy, jak w osi wygląda przód. I teraz tak. Tu mamy taką szczelinkę, a tu mamy taką. W bardzo prosty sposób. Bierzemy sobie miarkę i widzimy, że tutaj mamy, możemy też do opony, 1,2 cm. A z tej strony mamy 3 cm. Więc krzywizna jest dosyć zauważalna. Po prostowaniu pokażę Wam, jak to wygląda. No i niestety, jak wielu z Was myśli, że gdzieś to spęknięcie widać, gdzieś na ramie jest jakiś odprysk. No niestety, jak jest ciepło, nie ma tych odprysków. Motocykl przywali i nie widać nawet żadnych odprysków na ramie, więc motocykl będzie prostowany i pokażę Wam efekty po wszystkim.